Hej, witam was w kolejnym odcinku. Co dzisiaj będziemy robili? Zobaczmy. Mam to lądowanie.
Satellite uplink facilities at maximum capacity.
Dwa statki są.
Additional uplink required.
Kurde, Stany tam znowu zaraz panikują. Tutaj widzicie, mamy całkowity spokój. Nic się tutaj praktycznie się nie panikuje, tylko tą Amerykę Północną jest problem. A oni tam dobrze płacą. Szkoda z tych Stanów. Eee, można by było, wiecie co zrobić? Hmm. Polecieć do bazy Exort, tu lub tu. Używając pewnie autosave'a, pięćdziesiąt procent moglibyśmy to dokonać. Czy mamy na tyle składu?
Commander, we're in desperate need of additional troops. If we don't start recruiting new soldiers through the barracks soon, we're not going to win this fight.
Moncjusz. W sumie jakbym poczekał te trzy cztery dni, to mógłbym tam polecieć, więc chyba nie polecimy na to lądowanie, żebym miał pełen skład.
Contact detected.
Tutaj tylko wylecimy sobie, spróbujemy go raz trafić. No raczej wiem, że szanse są minimalne, żeby wyjść bez szwanku. Ale może akurat.
Enemy is padlocked. Closing on target. They're all over us! We lost the bubble.
No dobra. Tak średnio się udało. Zobaczmy hangar. E, czy mógłbym z Ameryki, znaczy z Azji coś przesłać? No nie, w Azji mam też mało statków. Mógłbym z Afryki przetransportować jednego tu, a wysłać tego, a tego mógłbym wysłać do Afryki. Dobra. Czekajmy jeszcze tę tą chwilkę.
Contact detected.
Kurde, fighter, ale nie mam z kim nawet nie walczyć. Prawdopodobnie stracimy tą satelitę w Stanach.
Contact detected.
O kurde, to może nas atakować na bazę. O kurde, to może być atak na bazę.
Contact detected.
O, Japonia. Do tego byśmy mogli... Raider. Hmm. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie Raidera ściągnąć.
Ale masakra, tyle statków naraz wyskoczyło.
We have eyes on the bandit. We're getting eaten up here! No joy here.
Setne U F O.
Commander, our failure to respond to the latest U F O contact is sure to displease the Council. One of our top priorities is to maintain satellite coverage over the Council's member nations.
Mm, prawdopodobnie Stany stracimy. Bo tam się naprawdę yy, masakra zrobiła.
Bangs out. Nearing strike range. Taking heavy fire! Disengaging.
Kurde, co to się dzieje? Nic nie możemy zestrzelić. O, yeah. Atak na bazę. Co oznacza, że będziemy musieli się lepiej przygotować.
What the hell?
Sir! Internal systems are shutting down all over H Q!
Muszę uzbroić po prostu wszystkich żołnierzy u nas w tym, w naszym, w naszej bazie.
This is Central. Security status red. Repeat. What have you done? Answer me!
Sir! We're picking up movement near the outer perimeter.
Okej.
Multiple sensors have been tripped. We have a breach!
Okay. To jest zwiastun kłopotów. Na pewno trzeba użyć autosave'a i uzbroić nasz zespół. A! W sumie mogę wybrać żołnierzy do obrony bazy. To fajnie. Ile ich? Raz, raz dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dwanaście, no dobra. Na pewno tak, na pewno tak. Na pewno Moncjusz. Sokole Oko. Pączek. Mm.
Panek. Nie mam na tyle zbroi. Myszka. Dobra, niech będzie wyborowa. Później będziemy to, później będziemy to jeszcze weryfikować. Później to jeszcze będziemy wy-, wy-, później jeszcze to będziemy wszystko weryfikować. Hmm. Gdzie ja mam? Cholera, jest, nie mówcie, że jest ranny. Baksik jest ranny i... I Kwandar jest ranny. Cholera jasna. Teraz to się by akurat przydali. Hmm. No Romeo raczej na tą misję nie pójdzie, ale... Na pewno oddaj zbroję. Na razie oddaj broń i na razie oddaj skopa. Yy, tak. Hmm. Mąc już dostanie snajperkę na pewno. A pewnie wybór... E, kto to ma? Sokoloko pewnie ma snajpera, bo Keb bo była wyżej. Smerfetka na pewno też trzeba uzbroić. A raczej nie wiem, która, kto wybiegnie pierwszy. Dobra, tutaj Flower, no niekoniecznie. Lepiej by było chyba wziąć więcej apteczek. Zamiast Flowera. Z drugiej strony oni będą nas podbiegali, to tylko tak. Ty może sobie weź. Ty jesteś szybka. E... Aha, nie możesz sobie tego zrobić. Cholera. Weź apteczkę. A pancerz damy mnie. Żebym ja to przeżył.
Pancerz miałem sobie dać. Okej. Okay. Bądź coś na razie nie może sobie tej snajperki wziąć, bo ktoś ją inny ma. Sokoloko pewnie ma. Tak, Sokoloko ma. To jest wyżej w hierarchii. To jest bardziej e, prawdopodobne, że pójdzie. A nie mogę wyjść do bazy. E, a to Moncjusz sobie weźmie tą drugą snajperkę. Skowanie i dodatkową amunicję z obrażeniami. Aha, nie mam już pancerzy. Cholera jasna. Ty masz ten pancerz? Ty też nie masz. Zacznijmy z wszystkich, którzy, z których mogę. W sumie powinienem mieć osiem pancerzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Mam jeden gdzieś się zrobił. Pięć myszka. D J K. To D J K akurat by pasował ten pancerz, bo ona nie jest... Jaki to ma stopień? Sierżant. Smerfetka ma dużo, więc smerfetka mogłaby pójść w takim. Na pewno Mąc już musi dostać zbroję. <clears throat> Panek musi dostać broń. Trzy zbroje dla panka. Pączek, demon. No trzeba na pewno uzbroić. Nie no, demon nie musi mieć, demon jest silny. Apteczka. Romeo. Na pewno broń musisz dostać. Dam ci tą. Pancerz. No, może nie, niekoniecznie dla ciebie. Wyborowa? Ile ty masz? Pięć. To tak.
Laser rifle. Celowanie. Chyba jeden pancerz jeszcze mam, prawda? No to pączek. Nie. Smerfetce damy. Nie wiem, czy smerfetka wybiegnie, ale smerfetce damy. Eee. Eee.
I'm on it, Commander.
Affirmative. A la orden, comandante. Yes, Commander.
Ale z angielskie strzelanie.
Copy that. Aye, aye. Affirmatif.
A to coś nowego bardzo.
Posizione confermata. Posizione confermata.
Spoko.
Jest polski. No gdzieś tam już jedziemy. Zaraz pojedziemy. Mm. No to zobaczmy, co nam tutaj.
Hostile forces have infiltrated X COM headquarters and are moving in with reinforcements. We have to protect the base at all costs. If we don't hold the line here, any hope we had of stopping this invasion will be lost.
Okej, zagraj. Zobaczmy, jak to się w ogóle zacznie. Ale nic więcej nie wymyślę, niż tych żołnierzy, których, których dodałem.
Delta Section, report. Delta Section, report! Finally. Delta Section. It looks like your emergency generators are back online, and oh, sh... Delta, whatever this attack is, you're right in the crosshairs. We've got perimeter alerts triggering from all sides.
Kogo mamy? Eee,
It looks like you've got flyers coming through the cavern near the rear guard station.
Wziąłem żółtka.
Plus, you've got a whole wall of heat signatures coming down through the vents in the ceiling above you.
To wygląda na, panka, na panka.
Whoever breached our internal security locked down the door system separating you from the rest of the base. Once we get the doors open again, we can start sending reinforcements through, but that might take some time. Right now, it looks like the closest alarms being triggered are in the vents above you. Keep an eye out for any indications of movement. Delta Section, you have to hold the line. The future of X COM is counting on you.
No dobra. No dobra. Kogo tu mamy? Monciusz jest. Eee, Monciusz. Wyborowa. Co ja ci dałem? Ja myślałem, że ci dałem lepszy ten karabinek. Sokole oko. Kurde, trzech snajperów trafiłem. Okej.
Już tam idę.
To, że kurde, ty dostałeś jakiś taki mały karabinek, to jest na pewno błąd.
Którędy ty możesz wybiec do góry?
Affirmative.
Dobra, na razie powiedzmy tutaj.
I'm on it.
Osłaniam resztę oddziału.
Na pewno to trzeba, by... myślę, że trzeba będzie użyć save'a. Chyba że nam będzie szło dobrze.
Zrozumiano.
Jak będzie nam dobrze szło... Aha. Ciebie nie powinienem ruszać w ogóle. No dobrze. No to same błędy na razie. Tu nie może być ten, tu musi heavy, heavy rifle być.
Moving to Overwatch. Rozkaz wypatruje wrogów.
No. Słyszeli, który ma pewnie lightning reflex, dokładnie. A gdzie jest... Gdzie jest ta?
That one was lucky.
Damn it, missed the target.
This time.
Pudło, pudło.
Muszę się lepiej złożyć.
Dead and gone.
O cholera. Berserker. A gdzie są ci z, z bazy obsługa?
You got fresh reinforcements standing by, Commander. The bad news is we drained the auxiliary power banks while holding the doors open.
Aha.
It's going to take some time to reroute power for another attempt.
Jego Danusia, która nawet nie ma uzbrojenia. Nie, to kurde, to jest bez opcji. Bez opcji na razie. osiemdziesiąt trzy procent tylko. Dobra, ale jest średnięty. I tu bym musiał strzelić. Też go średnęłeś. Tu widzicie, jakby był heavy rifle, to już by było pewnie po nim. No właśnie, to jest pięć. Jakby był heavy rifle, to byłoby trochę więcej obrażeń. sto procent. sto procent. A tam u góry jeszcze jakiś startoid jest. Cholera jasna. A wy możecie wybiec tędy do góry. Hmm.
Już idę.
To co tak trzeba będzie zrobić.
Move order confirmed.
Okej.
On the move.
Berserker po, po tym nie potrafi wchodzić, więc Berserkera byśmy mieli z głowy. Eee, na pewno będę grał to jeszcze raz, tylko na razie chciałem sobie zobaczyć. Rzutka będzie trzeba od razu posłać w tą stronę. Um, Czy możesz wyjść do góry? No teoretycznie mógłbyś wyjść, ale to... Na pewno mógłbyś załatwić tego. Te jedenaście.
It is down.
No i tego mógłbyś strzelić. Za czternaście. No pięknie, nie?
I have no a problem anymore. I can't engage.
Tu byś mógł tego załatwić. Tylko za cztery. Nie wiem, czy tego sektoida nie trzeba by było bardziej załatwić. No ale spróbujmy jeszcze do tego strzelić. No prawie, prawie, prawie. Jakbym miał tam heavy rifle, to pewnie bym go rozwalił.
Wyznaczam strefę ogniową.
No, sflankowałeś, cholera jasna.
Próbują nas odskrzydlić.
jedenaście! Aha, czyli tego sektoida u góry trzeba ściągnąć. Mhm. Czyli tak, tego krysalida, mechtoida i tego sektoida u góry trzeba ściągnąć.
They missed the mark.
Berserker nie jest groźny, bo nie umie wychodzić, ten też nie jest groźny, bo nie umie wychodzić do góry.
Watch the flanks.
Znaczy, no nie umie wychodzić do góry, ale mimo wszystko on będzie strzelał z dołu.
They missed the mark.
Dobra, dobra, czyli mamy jakieś pierwsze e, koty za płoty. To jest zwiastun problemów. Ale już rozprawimy się w kolejnym odcinku. Chociaż czuję, że będziemy mieli wiele podejść do tej misji, bo nie chciałbym jej przegrać. Ale zobaczymy. Trzymajcie się, dzięki. Zapraszam was na kolejny odcinek z cyklu X COM.